E, wylazuj.
Ej, zostaw go, on ma ciężkie stolce, wysrasz się, jak przyjadymy.
No ale...
To nie ma sensu sam tak czeka.
Dobra, idę.
Chodź. Oh yeah, to je to.
Kuźwa, ta drabinka jakoś ślisko.
Patrz, Ruda Śląska, widzisz te świecące okna?
Widza, widza, mam nadzieję, że tam mają hajźle.
Fajnie, co?
No.
Prawie wioza.
Gdzie jest ta skrzynka z narzędziami?
Gdzie jest ten Ja nie wiem, ją tam położył w rogu. Chłopie, widziałeś to, a widziałeś Szklana Pułapka trzy, zarąbista. Masz coś na gębie.
Ten pieprzyk zwykły. Ja go chciał kiedyś wytnąć, ale żem się rozmyślił. A jak ja cię pierwszy raz widziałem na statku, to ja myślał, że tyś to ja ten zabójca z Galapagos i aż mi się zima zrobiła.
Serio?
Ja!
Serio?
No na serio, no ja!
E, wiesz co? Kurde, ja się już cieszę z tej podróży. Wreszcie zobaczę mojego brata po tylu latach. On podobno ma jakieś zarąbiste auto na placu, mi podobno do jakieś. No to wiesz, zarąbiście. Może nawet ciebie jakie do. Ciebie by se sprzydała dobro bryka, ty umiesz dobrze jeździć autami.
No jasne.
Poproszę tutaj ściepta soli i majeranek. No, poproszę, poproszę. No tutaj, tutaj, tak, o, zostaw to.
Wiesz, powiem ci, że muszę tam coś zarobić w tej Rudzie Śląskiej. Muszę znaleźć jako praca i dobrze zarobić forsa, bo ostatnio mam puste konto w Getin Banku i nawet Geltaszy nic nie ma.
E, dobrze pokombinujesz i znajdziesz pracę.
No wiem. E, siema, siema, kurde. O, widzę cię. Kuźwa, nie wierzę, Peter.
Je, chłopie, ja go cię dawno nie widział, pieruna. Pomału, bo mi jeszcze zęby wybijesz. Widzę, żeś przybrał.
No, troszeczkę.
O!
Sorry, sorry, ja cię nie chciał opluć, sorry.
Dobra.
Na kurtce też może ci to potem wytrza.
Dobra, dobra, nic się nie stało. Nic się nie stało przeca.
Kuźwa, sorry, ja ci wezmę za to walizka wcisnę do auta. Chodź sam, chodź, patrz, kurde, ja ci zaraz pokorzę. Obejrzyj się, co ja sam mam. Patrz teraz na to, patrz, patrz. Syk, widzisz, jaki pojemny bagażnik. Nawet nie mam butli gazowej, bo to jedno zajmuje miejsce. Pa. Patrz, jakie ja sam mam wino od księdza z kolendy. Tańczymy, kurde. Oja, oja, patrz, kurde, ja pierniczę.
Cicho, ciszej być, ciśnij moja w doma.
E, wy dwa, cicho tam, kurde, bo zaraz zadzwonię po policję i się skończy, kurde. Jak chcecie balować, to na dyskoteka, do pubu. Zamknij się, pieprzony robotniku, ja sam świętuję, mój brat przyjechał. Yeah, ale będzie melanż w mojej kanciapie, jadymy tam, pierona.
Cicho, no cicho być, uspokój się. Weź przesuń się, odejdź do auta.
Przestań, Peter, zabawmy się, obejrzyj sobie, jak ja tańczę lepiej niż Michael Jordan, chłopie.
Ja cię pieprzę i jada.
Ja pierniczę, ty się, kurde, awanturujesz.
Nie jedziesz czy nie?
Dobra, jadę z tobą, czekaj.
No to siadaj cię podwieza, bo mnie wkurzasz już. Chcę już widzieć moja chałupa, co to tam zarezerwowałeś.
O, to już tutaj, o, o, tutaj zaparkuj, o, tutaj.
To jest mój dom?
Ja, to jest twój dom, obejrzysz go w środku, wszystko jest zarąbiste, chodź, chodź. Wyciągaj walizkę i chodź. No, śmiało, wlazuj, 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 pa, chłopie. Tu jest dopiero luksus, patrz tam, no ta kuchnia, zarąbiste wszystko, o, tutaj masz zarąbiste łóżko, możesz se legnąć. O, o, o cholera, jeszcze na jakiegoś chroboka nadepłem, ale nie bój się, tu jedno takich pora. No, bracie, wreszcie może jakiś pokój zarąbisty. Wszystko jest zarąbiste, pa, idziesz sobie spokojnie, po robocie i chlast. A, a kuźwa, coś tu jest twardego. Musisz w to miejsce dać więcej siana i to będzie większe. O, patrz.
Nie będę na to patrzeć. Co to ma w ogóle być? Jajca sobie jakieś robisz? Czemu jajca? No bo ja myślę, że dostanę jakiś zarąbisty dom, jakiś zarąbisty fotel, a tu mam jakieś gówno. Miały być takie kapusty w Lidlu, a jest kurde jakieś małe gówno i nic więcej.
Jo, no takie coś załatwił.
Bo ty się głupi Franek, ty nic nie umiesz załatwić, kompletnie nic! Cholera jasna, nic żeś je, gnój żeś je i cholera nic nie umiesz załatwić. Takie jakieś gówno mam w tym mieszkać. Śmierdzi tu stęchlizną, są tu karaluchy i pająki, co ja mam tu niby zrobić? Tu się nawet nasrać nie do, bo tu już jest taki syf, że tu się już bardziej wysyfić nie do, cholera jasna.
Tu masz jakiś stary telewizor z lat epoki wojennej, kurde.
Przestań przeżywać, tu jest zarąbiście, musisz no poczuć ten zarąbisty klimat, nie umiesz tego docenić.
Jasne, klimat, co ty mi tu niby jeszcze powiesz? No godej.
Powiem ci, że masz zarąbistą kurtkę, ja nigdy takiej nie umiał znaleźć, skąd ty ją masz?
Z oszołoma.
No to kurde, kupisz mi potem tako, a godą ci, ja się bardzo stara, ja ci załatwię ta chałupa, potem se kupisz jakoś lepsze, jak zarobisz. Tutaj jest wszystko dobre, no musisz to docenić, tutaj wszystko działa, telewizor działa, tutaj masz zarąbistą kuchnię, możesz se robić sam herbaty i kawy i możesz sam wciągać koks i różne inne rzeczy robić, nawet kurde nie wiem, nie godą co. Musisz po prostu to docenić, pomyśl nad tym poważnie. To jest dobro chałupa na początek, musisz nad tym dobrze pomyśleć, potem sobie jakoś kupisz, jak będziesz miał więcej kasy, jakieś luksusowe.
Ja już nad tym pomyślał i wiesz co, powiem ci, że to jest nawet całkiem dobra chałupa.
Uuu, coś ci się już poprzestawiało na tamta strona. Peter lubi nową chałupa, uuu.
No.
Ahaha.
No ale ja muszę dobrze nad tym pomyśleć, to, to nie jest do końca przemyślane dobrze. Ja muszę potem kupić jakąś zarąbistą chałupa, tu musi być postawione jakieś fajka do palenia marihuany. A co ja tu niby mam? Tu są jakieś karaluchy no spod poduchy. Co ja tu niby mam kurde zrobić? Nawet uwarzyć zupy dobrze nie idzie. Garce są jakieś zardzewiałe i kartoflów sam nie uwarza. I śmierdzi sam jeszcze. Co to mi sam dołeś? Pierunie, ja myślał, że coś lepszego dostana. Twoje auto... Stawaj do cholery, godą do ciebie i śpisz. Co to mi sam robi?
No kurde, ja zapomniał.
Nie chcę tego słuchać, zawrzyj się.
O, tutaj masz zarąbistą herbata, ja się łyknę.
Zostaw to. Nie pij tego, to nie pij. No co ty robisz, kurde, dupku jeden?
<coughs> Ale robisz niedobrej herbaty, Peter. Ja już muszę iść, naprawdę, a potem się spotkamy jeszcze, sam pogadamy trochę, ale ja już muszę iść do roboty, bo teraz już czwarta rano, wiesz?
Kurde mać. Nie, nie teraz. Ale my se rozgodali.
Ja już muszę iść, spieprzam.
No ale sorry, ja cię nie chciał obrazić.
Ale ja muszę iść, zrozum, tyś mnie wcale nie obraził, ja cię lubię, chodź tu, chodź tu. No ja cię lubię, ale ja już muszę iść, tu robota na mnie czeka, wiesz? No właśnie teraz szef dzwoni do mnie, widzisz? Halo? Ja, ja, już jadę, ja już ubrany, ja się trochę spóźnię, ale ja jadę, bo ja, już mi się tu budzik zepsuł. Widzisz, ja muszę iść, to na razie, potem, potem pogadamy, dobra.
Ach. Ja już jest zmęczony całą tą podróżą i całym tym dniem. Ida leżeć, kurde mać, się legna. Jutro stana nad wszystkim pomyśla, bo mnie już od tego trochę łeb boli.
Ni, a, o, kurde, to był jeno syn. Aż żech się spocił. Och, tyż co mi się to śni. O kurde, muszę iść się teraz wysikać. Żech nie sikał całą podróż i całą ta noc, bo łazienka była zamknięta. Sroł tam jakiś koleś miał zatwardzenie. O kurde. pięćdziesiąt litrów chyba mam tu. Ale leci, ja pierniczę. No. Dobra, czuję się świetnie. Teraz sprawdzę, czy ten telewizor działa. On mi padał, że tu wszystko działa, zaraz to sprawdza, taki stary telewizor. No, co to jest? Jakiś śnieg wyskoczył. Albo z tą antyną coś nie tak, spróbuję to przestawić. Jeroństwo, nie chcę stać nawet na telewizorze. Dali tak je. A, pieprza to idę do Franka, kurde, mu wszystko powiem. Chyba nawet zapomniałem u niego telefon, jak żech z nim jechał. Że go odwiózł i zapomniałem tam telefon. Hm. Ops, przepraszam pana. Ja pierniczę, miał mi zarąbiste auto dać, a nic nie mógł. Piechty muszę chodzić. No co to na mnie trąbi, że idę, kurde, przez drogę nie widzisz, pało jedna.
Słuchaj, koleś, masz jechać na Warszawską dwadzieścia siedem moją taksówką. Sam se jedź! Ty masz tam jechać! Cholera jasna, nic nie rozumiem. On ma tam jechać, to jest mój pracownik, on nic nie rozumie. Oni sobie myślą, że jak ja ich nie widzę, to oni wszystko mogą co robić. Ja, ta jasne, ja nich cię pilnuję. Zamknij się! Cholera mać, gnój jeden, wszystko musi słyszeć.
<laughs> Musisz to wyłączać tutaj.
Dobry, telewizor mi nie działał wcale. I kaje mój telefon w ogóle, go zapomniał sam.
Siema, Peter, patrz, to jest mój brat. Frida to jest mój brat Peter. Peter to jest Frida. <laughs>
Może byś się tak przywitał, a nie tak stoisz, no jak pała.
A, nie przejmuj się, ona zawsze tak głupoty gada.
Witam panią, ja tu przyszłem sprawdzić, czy wszystko jest okej.
Aha, to jest mój doradca Ginter, poznaj go. On ma gruby fąs.
Jak to mała? Później ściągniesz te okularki i pokażesz, co tam masz, no?
Ta, to ja już może powoli pójdę z Petrem. Tam pozałatwiamy parę spraw.
Dobra.
Dobra, Peter, chodź, chodź, ci powiem coś.
Ty, czekaj, czekaj, stój jeszcze. Tyś mi nie oddał dziesięć złotych, rozumiesz? Masz mi to dzisiaj oddać.
Ale ja już ci to chyba oddawał przecież. Dobra, dobra, ja ci wszystko oddam. Wiesz, no ja pojadę eno z Petrem Kasi i potem ci to oddam, ja tam mam w Geltasze jeszcze.
No, to ma być oddane, bo jak nie, to cię wywala z tej roboty.
No, no, dobra.
Te dziesięć złotych mam na cygarety, rozumiesz? Bo jak nie, to cię wywala z tej roboty. Rozumiesz, czy nie? Widzę, że chyba nie rozumiesz. Możesz mi to oddać!
Dobra, ja ci to wszystko oddam potem, jak przyjadę z Petrem.
Franek, nie przejmuj się nim, on tylko tak zrzędzi, on cię nie wywali z roboty, ty jesteś dobrym pracownikiem.
No właśnie, kurde, za co by mnie miał wywalić?
Dobra, idziemy.
Peter, wylazuj go.
No, coś mi chciał powiedzieć, kaj my to mieli teraz jechać, co?
No, chłopie, ja znam takie jedno miejsce, taki sklep, tam za zadku je fol marihuany, oni się nawet nie kapują i oni tam codziennie kradna po fajce i nikt się nie kapnął. Jadymy tam pora ukraść marihuanę.
Dobra, to jadymy, bo mnie już kurde gęba boli, o trzy dni już nie kurzył.
Dobra, to zapieprzej tam, gaz do dechy. O, o, czekaj, to już je tu.
Już tu?
No, to już tu.
No dobra, tak daleko to nie było.
Dobra, ja tam idę po te cygarety i po fajki, kurde, marihuana wezmę, a ty tu czekaj i obserwuj, czy ktoś tu nie idzie do tego sklepu, jakby co, to mi zadzwoń.
Dobra, ale tu będę czekać. O, coś tu je nie tak. Kurde, ktoś tu idzie. Trzeba zadzwonić szybko. Franek, jacyś dwaj kolesie idą w twoja strona, tutaj do sklepu zaraz wlezą. Szybko wylazuj stamtąd.
O cholera, otwieraj mi szybko dwierza. Dobra, już spieprzę. O kurde, otwieraj to szybko, spierniczymy. Dobra, wszystko mamy, mum dziesięć paczek, będziemy kopcić jak się należy. Gazu! A, gonią nas, kurde, skręcaj tu.
Cholera, kurde, prawie wrąbałem teraz w słup.
Kurde, szybciej, szybciej, szybciej. O, już my chyba ich stracili.
No mam nadzieję.
Dzięki za współpracę, odstaw auto i możesz iść do domu. To na razie, do jutra.